Podczas naszej refleksji przyglądamy się osobom, które towarzyszyły Panu Jezusowi w Jego ziemskiej drodze, zarówno w drodze głoszenia słowa, jak i drodze krzyżowej. Próbujemy wejść w ich świat myślenia i świat ich serca, tak by odkryć, kim dla nich był Jezus i jednocześnie odkryć, kim one same były dla siebie w relacji z Jezusem. Dzisiaj naszą refleksję rozpoczynamy od tej, która znała Jezusa od momentu Jego poczęcia. To jej anioł zapowiedział: oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. To niezwykłe wydarzenie dokonało się w obecności i działaniu Ducha Świętego. Była ona całkowicie oddana Bogu i cieszyła się z Bożych planów w jej życiu. W swoim Magnificat Maryja wyznaje: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Bóg zatroszczył się o Maryję i Jezusa, stawiając przy nich, jak wspomina Mateusz w Ewangelii, męża sprawiedliwego Józefa. Maryja urodziła Jezusa w Betlejem, które znajdowało się w pobliżu Jerozolimy. Była świadkiem hołdu, jaki narodzonemu dziecku składali aniołowie w niebie, pasterze i trzej królowie. Wychowywała Jezusa, który potrafił swoimi decyzjami wzbudzić jej zdziwienie i zaskoczenie. Tak było, kiedy w drodze do Jerozolimy gubi 12-letniego Jezusa, a następnie odnajduje go w świątyni. Łukasz w drugim rozdziale Ewangelii relacjonuje: na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Jezus na prośbę Maryi uczynił pierwszy znak, który objawił ludziom Jego boską naturę. W Kanie Galilejskiej przemienił wodę w wino. W teologii Ewangelii Świętego Jana ta przemiana zapoczątkowała nową godzinę w życiu i działalności Jezusa. Rozpoczęta godzina znaków była zapowiedzią godziny męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa.
W źródłach pozabiblijnych możemy przeczytać o śmierci Maryi, Matki Bożej. Jej śmierć opisywana jest słowem transitus i oznacza przejście. W tradycji śmierć Matki Bożej ma formę zaśnięcia. Apokryf o tajemnicy zaśnięcia Matki Bożej opisuje m.in. ukazanie się anioła Matce Bożej, wręczenie jej palmy z zapowiedzią, iż po 3 dniach opuści ciało. Czytamy tam o spotkaniu Maryi z aniołem na Górze Oliwnej i zapowiedź, że 4. dnia po wyjściu z ciała Maryja zostanie przeniesiona przez anioła do raju wonności. Czytamy tam również o zaśnięciu Maryi trzeciego dnia około 3. godziny, o przybyciu Pana Jezusa z Michałem, Gabrielem i z wojskiem aniołów, o wzięciu duszy Maryi przez Pana i oddanie jej Michałowi z poleceniem danym Piotrowi, by pochowano ciało Maryi w nowym grobie. Możemy przeczytać o złożeniu ciała w grobowcu, o oczekiwaniu apostołów przed zamkniętym grobem. Również tam przeczytamy o przybyciu Pana Jezusa z Michałem i Gabrielem i poleceniem Michałowi, by wziął ciało Maryi i złożył je w raju. Tam również czytamy o uniesieniu ciała Najświętszego na obłokach w kierunku wschodnim ku krainie raju i złożenie go pod drzewem życia. Ewangelie wielokrotnie wspominają drugą osobę dzisiejszej refleksji. Był apostołem, z pochodzenia był Galilejczykiem. Urodził się w jednym z miasteczek położonym nad Jeziorem Galilejskim. Był synem Jony, pochodził z Betsaidy, z wykonywanej profesji był rybakiem i mieszkał w Kafarnaum. Jego hebrajskie imię Szymon, Shimon, oznacza Bóg wysłuchał. Miał brata Andrzeja, który przyprowadził go do Jezusa. Szymon został powołany przez Jezusa na ucznia, a następnie wybrany jednym z 12 apostołów. To Jezus nadaje Szymonowi nowe imię, Piotr, które z języka greckiego oznacza skałę. Piotr był świadomy tego, że poświęcił Jezusowi wszystko, co miał. W Ewangelii Markowej czytamy: wtedy Piotr zaczął mówić do Jezusa: oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą.
Jezus czyni Piotra jednym z trzech apostołów, którzy byli świadkami przemienienia na górze Tabor i wskrzeszenia córki Jaira. Jako jeden z trzech apostołów towarzyszy także Jezusowi podczas krwawej modlitwy w Ogrójcu. Jezus uczynił Piotra pierwszym z apostołów. Pismo Święte, kiedy wymienia imienia apostołów, zawsze umieszcza Piotra jako pierwszego w szeregu. Jezus od Piotra jako pierwszego rozpoczyna umywanie apostołom nóg w wieczerniku. Piotr jako pierwszy z apostołów wyznaje wiarę w Jezusa Mesjasza. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Kiedy Jezus zapowiada czas swojej męki i śmierci oraz zwątpienia apostołów, Piotr znowu jako pierwszy zarzeka się i obiecuje swą wierność Mistrzowi. Święty Marek mówi: na to rzekł mu Piotr, choćby wszyscy zwątpili, ale nie ja. Odpowiedział mu Jezus: zaprawdę powiadam ci, dzisiaj tej nocy, zanim kogut dwa razy zapieje, ty trzy razy się mnie wyprzesz. Lecz on tym bardziej zapewniał: choćby mi przyszło umrzeć z tobą, nie wyprę się ciebie. Jezus jest świadomy, jak wielką próbą dla apostołów i dla Piotra będzie wydarzenie męki i śmierci. Obiecuje Piotrowi swoją modlitwę o jego wiarę. Szymonie, Szymonie, oto szatan domagał się, żeby was przesiać jak pszenicę, ale ja prosiłem za tobą, żeby nie ustała twoja wiara. Ty ze swej strony utwierdzaj twoich braci. Piotr jest świadkiem pojmania Jezusa w ogrodzie Getsemani. Potem razem z żołnierzami dostaje się na dziedziniec, gdzie oczekuje dalszych wydarzeń. Tam ma miejsce największa tragedia w życiu wybranego przez Jezusa apostoła Piotra, wyparcie się Mistrza. Ewangelia Mateusza relacjonuje: Piotr zaś siedział zewnątrz na dziedzińcu. Podeszła do niego jedna służąca i rzekła: i ty byłeś z Galilejczykiem Jezusem. Lecz on zaprzeczył temu ze wszystkich sił i rzekł: nie wiem, co mówisz. A gdy wyszedł ku bramie, zauważyła go inna i rzekła do tych, co tam byli: ten był z Jezusem Nazarejczykiem. I znowu zaprzeczył pod przysięgą: nie znam tego człowieka. Po chwili ci, którzy tam stali, zbliżyli się do niego i rzekli: na pewno i ty jesteś jednym z nich, bo i twoja mowa cię zdradza. Wtedy począł się zaklinać i przysięgać: nie znam tego człowieka.
I w tej chwili kogut zapiał. Wspomniał Piotr na słowo Jezusa, który mu powiedział: zanim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. Ewangelia Jana mówi o Piotrze, że po zmartwychwstaniu jako jeden z pierwszych zobaczył pusty grób Jezusa. Ujrzał i uwierzył. Już jako wierzący i ostatecznie miłujący Pana otrzymuje od Jezusa posłannictwo: paś baranki moje. Czwarta stacja nabożeństwa Drogi Krzyżowej wspomina spotkanie Maryi ze swoim Synem. To tam Pan Jezus spotyka swoją matkę. Święty Jan Ewangelista ukazuje nam także Maryję obecną pod krzyżem. W 19 rozdziale Ewangelii Jana czytamy: a obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. W tradycji i pobożności Maryja jest również obecna przy 13. stacji Drogi Krzyżowej, w której Pan Jezus po swojej śmierci jest zdjęty z krzyża i złożony w ręce Matki Maryi. Obraz Maryi, która opłakuje swojego Syna, stał się motywem wielu rzeźb i obrazów, wśród których wyróżnia się rzeźba Michała Anioła, Pieta, znajdująca się w Bazylice Świętego Piotra w Rzymie. Co mogła odczuwać Maryja, Matka Jezusa, która towarzyszy Synowi w drodze Jego męki i śmierci? Zapewne wypełniają się w niej proroctwo Symeona. Symeon zaś błogosławił ich, rzekł do Maryi, matki Jego: oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Maryja mogła to tak odczuwać, jakby miecz przeniknął jej duszę. Uczucia Maryi, patrzącej na umierającego Syna, oddaje również hymn włoskiego franciszkanina, XIII-wiecznego mistyka i poety. Stała matka boleściwa obok krzyża ledwo żywa, gdy na krzyżu wisiał syn. O jak smutna i strapiona matka ta błogosławiona, której synem niebios król.
Jak płakała Matka miła, jak cierpiała, gdy patrzyła na boskiego Syna ból. Panno Święta, swe dziewicze, zapłakane wznieś oblicze, jeden niech nas łączy płacz. Jezus, jak każde dziecko wyprowadzone z łona matki, przy matce czuje się bezpiecznie. Maryja i Jezus są zawsze razem. Nawet jeśli nie są przy sobie fizycznie obecni, to towarzyszą sobie nawzajem w swoich myślach, tęsknotach, pamięci i modlitwach. W ten sposób są wierni więzom, jakie Bóg stworzył między nimi. Patrząc na ukrzyżowanego Pana Jezusa oczyma Matki Bożej, możemy zapytać się o powody, dla których my zrywamy relacje z naszymi bliskimi i z osobami, które są nam podarowane. Dlaczego nie pamiętamy, dlaczego nie odwiedzamy, dlaczego nie zadzwonimy? Z jakich błahych powodów pozostawiamy bez odpowiedzi tych, których Pan Bóg postawił nam na naszej drodze? Dlaczego nie jesteśmy wierni więzom rodzinnym, małżeńskim czy zakonnym? Dlaczego nie jesteśmy wierni więzom wiary i naszej relacji z Panem Jezusem? Jakie błahe powody powodują, że opuszczamy modlitwę osobistą, nie przychodzimy na mszę świętą niedzielną, nie przystępujemy regularnie do sakramentów? Z jakich powodów nie umacniamy naszej relacji z Bogiem przez czytanie Pisma Świętego, książek religijnych czy czasopism? Czym tłumaczymy sobie naszą opieszałość w sprawach wiary, obojętność i brak gorliwości? Pismo Święte nie opisuje obecności Maryi, w których Jezus po ludzku odnosi sukces. Ewangelie nie podają, że jest przy swoim Synu, kiedy ten uzdrawia, staje się autorytetem, jest obwoływany królem. Ewangelia pokazuje Maryję obecną przy Jezusie, kiedy ten ponosi w ludzkim rozumieniu porażkę. Maryja jest przy Jezusie, kiedy ten jest odrzucony, wzgardzony, kiedy przeklinają pewnie nie tylko Jezusa i Jego życie, ale i tę, która to życie przyniosła na świat. Maryja jest przy swoim Synu, przyznaje się do Niego, towarzyszy Mu.
Patrząc na Jezusa ukrzyżowanego, trzeba nam zapytać, dlaczego my czynimy na odwrót. Dlaczego tak bardzo zależy nam, by być przy tych, którzy odnoszą sukces, przy tych, którzy są chwaleni, pokazywani jako wzorce? Dlaczego, przeciwnie do Maryi, odwracamy głowę od tych, którzy ponoszą klęskę, od tych, którzy są odrzuceni, samotni, może przegrani w ludzkim rozumieniu? Dlaczego ze wzdychaniem myślimy o znanych postaciach życia publicznego, a ze wzgardą o zapomnianych i często pozostawionych samym sobie? Szymon Piotr, pierwszy z apostołów, przywódca i ten, który miał umacniać wiarę pozostałych, sam okazuje się człowiekiem małej wiary. Ewangelia nie wspomina, żeby Piotr był obecny na drodze krzyżowej, by Piotr był obecny pod krzyżem, na którym umierał Jezus, lub przy grobie, podczas którego umieszczono ciało Jezusa. Pokładane w nim nadzieje Jezusa utwierdzają Piotra w idealizowaniu siebie. Piotr do tego stopnia potrafi uwierzyć w swoją nieomylność, że jest w stanie sprzeciwić się samemu Jezusowi. Przez 3 lata bycia z Jezusem w drodze głoszenia Królestwa Bożego Piotr doświadcza wielu nieoczywistych dla niego sytuacji i zachowań Jezusa. Piotr z jednej strony widzi swoją małość i grzeszność. Po cudownym połowie ryb odpowie Jezusowi: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Ale z drugiej strony, zaślepiony swoją wizją zaprowadzania Bożego Królestwa, nie dostrzega w Jezusie tego, który posłany przez Ojca zbawi świat swoją śmiercią i zmartwychwstaniem. Szymon Piotr, zanim stanie się umocnieniem wiary dla innych, sam doświadcza jej braku i własnego upadku. Skutkiem jest nieobecność przy Jezusie w najważniejszym dla Niego czasie. Wyparcie się Jezusa nie pozwala pierwszemu z apostołów być przy Nim. Piotr musi przejść drogę milczenia i zranienia własnym zawodem, po to, by odkryć, czym jest łaska przebaczenia ze strony Jezusa i łaska Jego bezwarunkowej miłości. Może podobnie przeżywamy naszą relację z Jezusem. Może też mamy zawsze gotową odpowiedź, gotowy nasz plan na wypełnienie Bożego planu w naszym życiu.
Dlaczego, jak Piotr, brakuje nam odwagi, kiedy jej tak najbardziej nam potrzeba? Ile razy z naszych ust i z naszej postawy można wyczytać słowa: nie znam Go, nie wiem, o kim mówisz. Dlaczego brakuje nam pokory, kiedy w naszym widzeniu siebie czujemy, że możemy wszystko i jednocześnie brakuje nam wiary, kiedy wydaje się nam, że wszystko się zawaliło, że już nic nie możemy? Jezus zapowiedział, że Jego odejście będzie zwiastunem nadejścia Ducha Wspomożyciela i Pocieszyciela. Kiedy Piotr doświadcza działania Ducha, nie tylko przyznaje się do Jezusa przed Sanhedrynem, ale i dla Jezusa umiera. Maryja, która od swego poczęcia jest przepełniona i umacniana obecnością Ducha, zawsze jest wierna, zawsze jest przy Jezusie. Patrząc na Jezusa ukrzyżowanego, uczmy się otwartości na działanie Ducha Świętego. Niech łaska działania Ducha Świętego umacnia nas w naszych słabościach i pomaga nam czynić to, co po ludzku wydaje się niemożliwe.